Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Historia ich śmierci jest głęboko poruszająca. Przyszło im żyć w Karmelu w czasach rewolucji francuskiej, która wydała najostrzejszą walkę Bogu i Kościołowi. Władze rewolucyjne postanowiły ostatecznie zerwać z dawnym człowiekiem i utworzyć nowego, wszelkimi metodami, nie wyłączając zbrodni. W konsekwencji stłumiono Kościół, zniesiono monarchię katolicką i znacjonalizowano majątek kościelny. Rozpoczęło się polowanie na duchowieństwo. Ponad 30 tysięcy francuskich księży opuściło kraj i udało się na emigrację. Krwawy terror burzył świątynie, niszczył symbole religijne. Następowały masowe aresztowania duchownych i skazywano ich na śmierć. Ostrożne rachunki podają, że podczas rewolucji francuskiej zginęło od 3 do 4 tysięcy zakonnic, zakonników i księży. Zabijano ich głównie przy pomocy gilotyny, chociaż znajdowano i inne sposoby. W całej Francji reżim rewolucyjny wymordował ponad 200 tysięcy osób. 17 lipca 1794 roku, niemal w samym szczycie szalejącego terroru rewolucji francuskiej, zgilotynowanych zostało 16 karmelitanek bosych z Compiègne, małej wioski na północny wschód od Paryża, pod zarzutem prowadzenia wspólnego życia zakonnego. Jak do tego w ogóle doszło? W czasach, kiedy rewolucja francuska stawała się coraz bardziej okrutna, karmelitanki bose z Compiègne zaczęły odmawiać codzienną modlitwę ekspiacji, ofiarując swoje życie w intencji zakończenia przemocy i powrotu pokoju we Francji. W 1790 roku zgromadzenie rewolucyjne zdelegalizowało praktyki religijne i w imię wolności zabronione zostało noszenie strojów zakonnych.
W sierpniu owego roku przesłuchano wszystkie zakonnice żyjące we wspólnocie z Compiègne i zaoferowano im wolność w postaci wyrzeczenia się złożonych wcześniej ślubów zakonnych. Jednak ku wielkiemu zdziwieniu oraz rozczarowaniu przywódców rewolucji żadna z karmelitanek bosych nie była zainteresowana porzuceniem zakonu. 2 lata później władze rewolucyjne zamknęły ich klasztor i przepędzone karmelitanki założyły świeckie ubrania. Podzieliły się na 4 grupy i zamieszkały w niezbyt odległych od siebie domach. Żyjąc w świeckim przebraniu, praktykowały swoje życie modlitwy i pokuty przez 2 kolejne lata. Poza zasięgiem władz nadal spotykały się i przestrzegały reguły karmelitańskiej. Dnia 24 czerwca 1794 roku siostry zostały aresztowane i umieszczone w więzieniu urządzonym przez rewolucjonistów w byłym klasztorze Klarysek w Compiègne. Przyjęły to z całkowitym poddaniem się woli Bożej. Chciano je zmusić do porzucenia zakonu i prowadzenia świeckiego trybu życia. Siostry jednak stanowczo oparły się temu. Odmówiły również złożenia przysięgi wierności na nową, rewolucyjną konstytucję. W więzieniu były traktowane brutalnie i wycierpiały wiele poniżeń. W końcu przywieziono je do Paryża. Umieszczono w więzieniu Conciergerie i postawiono przed Trybunałem Rewolucyjnym, który uznał je za wrogów ludu i skazał na śmierć przez ścięcie na gilotynie. Matka przełożona daremnie próbowała wziąć na siebie całą winę. Jak wspomina ich biograf, jedna z sióstr służyła im za obrońcę, ponieważ żadna opieka prawna nie została im przyznana. Zachęcała swoje współtowarzyszki słowami: Moja droga matko, moje siostry, właśnie usłyszałyście, jak oskarżyciel oświadczył, że zostaniemy skazane na śmierć z powodu naszego przywiązania do świętej wiary katolickiej. Wszystkie pragniemy tego świadectwa. Niech nieśmiertelne podziękowania będą składane temu, który pierwszy otworzył nam drogę na Kalwarię. Och, co za szczęście umrzeć dla naszego Boga. Oskarżone o fanatyzm i działalność wywrotową, karmelitanki zostały stracone 17 lipca 1794 roku na Place des Trônes Renversés, obecnie Place de la Nation. Podczas przewożenia na szafot zakonnice śpiewały Salve Regina, Miserere i Veni Creator. Oddały życie za boskiego oblubieńca. W relacjach z egzekucji można przeczytać, że każda zakonnica klękała przed przeoryszą, odnawiała śluby, całowała maleńką figurkę Maryi z Dzieciątkiem, a następnie wchodziła na szafot.
Pierwszą straconą była najmłodsza zakonnica, siostra Konstancja od Jezusa. Była nowicjuszką i uklękła przed matką przełożoną, aby poprosić ją o pozwolenie na śmierć. Po czym, wchodząc po stopniach gilotyny, zaintonowała Laudate Dominum, chwalcie o dziadki Najwyższego Pana. Jedna po drugiej zakonnice, wciąż śpiewając, zostały ścięte. Jako ostatnią stracono matkę przełożoną Teresę od świętego Augustyna, która umacniała siostry. Oniemiali widzowie tej strasznej sceny ze zdumieniem obserwowali radość karmelitanek bosych zmierzających w stronę kata i gilotyny tak, jakby szły na własny ślub. Na czele grupy męczenniczek stoi przeorysza klasztoru, matka Teresa od świętego Augustyna, Maria Magdalena Klaudyna Lidoine, urodzona w Paryżu w 1752 roku. W zakonie przeżyła 22 lata. W chwili śmierci miała 41 lat. Wspomagała ją podprzeorysza siostra Marianna od świętego Alojzego, Marianna Franciszka Brideau, urodzona w Belfort w 1751 roku. Karmelitanka bosa przez 24 lata. Zginęła, mając 42 lata. Kolejna siostra, Anna Maria od Jezusa Ukrzyżowanego, Marianna Piecourt, urodzona w Paryżu w 1715 roku. W Karmelu przeżyła 60 lat. W chwili śmierci miała 79 lat. Siostra Karolina od Zmartwychwstania, Anna Maria Magdalena Touré, urodzona w Mouet w 1715 roku. W zakonie przeżyła 58 lat. Zginęła, mając 79 lat. Siostra Eufrazja od Niepokalanego Poczęcia, Maria Klaudia Cypriana Brar, urodzona w Bourg w 1736 roku. W Karmelu przeżyła 38 lat. W chwili śmierci miała 58 lat. Siostra Henrietta od Jezusa, Maria Franciszka de Croissy, urodzona w Paryżu w 1745 roku. Karmelitanka bosa przez 32 lata. Była mistrzynią nowicjatu. Zginęła, mając 49 lat. Kolejna siostra, Teresa od Serca Maryi, Maria Anna Anizet, urodzona w Reims w 1742 roku. W zakonie przeżyła 31 lat. W chwili śmierci miała 52 lata.
Siostra Teresa od świętego Ignacego, Maria Gabriela Trezel, urodzona w Compiègne w 1743 roku. W Karmelu przeżyła 24 lata. Zginęła, mając 51 lat. Siostra Julia Alojza od Jezusa, Róża Krystyna de Neuville, urodzona w Evry w 1741 roku. Do zakonu wstąpiła jako wdowa. Spędziła w nim 18 lat. Zginęła, mając 53 lata. Siostra Maria Henryka od Opatrzności Bożej, Maria Anita Belrath, urodzona w Cajarc w 1760 roku. Przed wstąpieniem do Karmelu była krótko w zgromadzeniu sióstr świętego Wincentego a Paulo. We wspólnocie służyła jako pielęgniarka. W chwili śmierci miała 34 lata. Siostra Konstancja Maria Genowefa Menieux, nowicjuszka, urodzona w Saint-Denis w 1765 roku. Do klasztoru wstąpiła w roku 1788. Była najmłodszą zakonnicą wspólnoty w Compiègne. W Karmelu żyła od 6 lat. Zginęła, mając 29 lat. Kolejna siostra Maria od Ducha Świętego, Angelika Russell, urodzona we Frémazencourt w 1742 roku. W Karmelu przeżyła 27 lat. W chwili śmierci miała 52 lata. Siostra Maria od Świętej Marty, Maria Dufour, urodzona w Ban w 1741 roku. W zakonie przeżyła 22 lata. Zginęła, mając 53 lata. Siostra Elżbieta od świętego Franciszka Ksawerego, Elżbieta Julia Verlot, urodzona w Ligny w 1764 roku. W Karmelu spędziła 7 lat. W chwili śmierci miała 13 lat. Siostra Katarzyna Soiron, siostra zewnętrzna, urodzona w Compiègne w 1742 roku. W Karmelu przeżyła 22 lata. Zginęła, mając 52 lata. Siostra Teresa Soiron, też siostra zewnętrzna, rodzona siostra Katarzyny, urodzona w Compiègne w 1748 roku. W zakonie żyła 21 lat. W chwili śmierci miała 46 lat. Ciała męczennic wrzucono nocą do wspólnego rowu wykopanego w miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się paryski cmentarz Picpus. Upamiętnia je tam specjalna tablica.
11 dni po śmierci męczenniczek z Compiègne ścięty zostaje również Maksymilian Robespierre, ten, który rozpętał krwawy rewolucyjny terror. Rewolucja jak zawsze pożerała własne dzieci. W miarę upływu lat liczba cudów uzyskiwanych za wstawiennictwem męczenniczek z Compiègne wciąż rosła. Zostały zaliczone w poczet błogosławionych Kościoła katolickiego przez papieża Piusa X w 1906 roku. O męczennicach powstały znane na całym świecie dzieła literackie i filmy. Już w 1906 roku z okazji beatyfikacji męczennic ukazała się o nich książka po francusku pod tytułem 16 karmelitanek bosych, męczenniczek straconych na rusztowaniu za wiarę w czasie Wielkiej Rewolucji Francuskiej 17 lipca 1794 roku. Książka ta została przetłumaczona z francuskiego przez matkę Ksawerę Czartoryską, karmelitankę, i wydana staraniem świętego Rafała Kalinowskiego, karmelity bosego. Co więcej, święty Rafał jako przeor klasztorów karmelitów bosych w Wadowicach urządził tam w grudniu 1906 roku dziękczynne triduum za wyniesienie bohaterskich mniszek na ołtarze. Z tej okazji w głównym ołtarzu kościoła umieszczono obraz błogosławionej Teresy od świętego Augustyna i towarzyszek, a całą świątynię uroczyście przyozdobiono, co dokumentuje ocalała do dziś fotografia. W wygłoszonej z tej okazji konferencji święty Rafał pouczał, że zewnętrzna okazałość czci oddawanej nowym błogosławionym nie będzie miała żadnego znaczenia, jeśli nie pobudzi woli do naśladowania ich wierności Bogu i Kościołowi, ich ducha pokuty i modlitwy oraz ich jedności. W 1931 roku niemiecka pisarka Gertrud von Lefort opublikowała o nich powieść pod tytułem Die Letzte am Schafott, Ostatnia na szafocie, na podstawie której Raimund Leopold Bruckberger zrealizował film, zlecając opracowanie dialogów do tegoż filmu Georgesowi Bernanosowi. Wydane w 1949 roku jako książka Dialogi karmelitanek stały się bestsellerem o zasięgu pozaeuropejskim. W Polsce dialogi wyszły dopiero w 1985 roku. Na jej podstawie powstało kilka filmów w 1960 roku, a także w 1999. Również libretto opery Francisa Poulenca w 1957 roku.
Ciągle żywy kult męczennic sprawił, że postulacja generalna karmelitów bosych podjęła starania o ich kanonizację. W ubiegłym roku, dokładnie 18 grudnia 2024 roku, papież Franciszek ogłosił kanonizację 16 męczenniczek z Compiègne, zabitych z nienawiści do wiary 17 lipca 1794 roku w Paryżu, poprzez wpisanie ich do katalogu świętych, tak zwaną canonizatio aequipollens, kanonizację równoważną. Kanonizacja równoważna to taka, w której papież rezygnuje ze zwyczajowego procesu formalnego, zamiast tego powołuje się na wiele dziesięcioleci lub nawet stuleci żarliwego oddawania czci danej osobie lub, jak w tym przypadku, osobom. W takich sytuacjach wielu wiernych już czci ich jako świętych i istnieją szeroko rozpowszechnione i zweryfikowane relacje o ich świętym życiu. Różni papieże korzystali z tego procesu, a kilku wybitnych świętych i ojców Kościoła zostało oficjalnie uznanych za świętych w ten właśnie sposób. Między innymi święci Wacław, Rajmund, Nonnat, królowa Małgorzata Szkocka, Hildegarda z Bingen, Aniela z Foligno. Liturgiczne wspomnienie świętych męczennic z Compiègne przypada 17 lipca. Módlmy się. Boże, który chronisz nas chwalebnym wyznaniem Twoich świętych męczennic z Compiègne, spraw, abyśmy mogli korzystać z ich przykładu i byli wspomagani przez ich modlitwy. Amen.